Zabij, przeładuj, powtórz. Te trzy spięte ze sobą słowa można było przypisać tylko jednej grze, która ukazała się w pierwszym kwartale milenijnego roku. Podobnie jak większość strzelanek trzy D, która polegała głównie na eksploracji otoczenia i zabijaniu wrogów, to Soldier of Fortune jako jedyna z nich wyróżniała się systemem obrażeń i animacji. Możesz strzelać w indywidualne części ciała, a system lokalizacji trafienia zaadoptuje animację postaci, stwarzając odpowiednią sekwencję ruchu dla każdego miejsca rany. I tak na przykład postrzelony przeciwnik w szyję trzyma się rany w agonii, a oddany strzał w pachwinę zwija jegomościa z napotkanego nieszczęścia. Modelowane rany i animacje z pewnością wzbudziły kontrowersje. Nawet ja byłem zszokowany, kiedy po raz pierwszy zobaczyłem strzał, który odciął nogę wroga w udzie i rzeczywiście mogłem zobaczyć wystający kikut roztrzaskanej kości lub wypadające flaki. I choć rok temu projekt z podobnie działającym systemem i o wiele bardziej brutalnym klimacie ukazał się na sklepowych półkach, to wcielenie się w roli Johna Mallensa, konsultanta do spraw najemników z magazynu Soldier of Fortune, przypadł mi o wiele bardziej do gustu. Gra akcji, która zapewnia rozrywkę w różnych miejscach na świecie, polega głównie na zwalczaniu terrorystów i uruchomieniu świata przed katastrofą nuklearną.
Online. Let's see what the shop has for you.
Do pomocy dostajesz dwójkę partnerów, którzy będą Ciebie wspierać w wykonywaniu tych wrażliwych misji, aby nie można było powiązać Was z żadnym rządem. Do dyspozycji nie mogło zabraknąć dostępności arsenału broni, którą wybieramy przed każdą misją. Każda z nich zabiera określone miejsce w ekwipunku i jak się nie trudno domyśleć, to giwery robiące najwięcej zniszczenia potrzebują najwięcej przestrzeni w plecaku. Lista broni obejmuje kilka standardowych broni ze świata rzeczywistego, które widziałeś w niezliczonych magazynach i filmach, ale ze względu kwestii licencyjnych mają zmienioną nazwę i stylistykę. Chociaż Soldier of Fortune bezpośrednio nawiązuje do wojskowych symulatorów przedstawionych w filmowych akcjach militarnych z ekstremalną brutalnością, to po kilku misjach mój bohater i nie tylko wyglądem przypomina raczej Chucka Norrisa, który z narażeniem własnego życia i bez względu na wysoki poziom niebezpieczeństwa dąży do zakończenia misji sukcesem. Po upływie dwóch dekad nadal możemy zagrać na naszych zmodernizowanych komputerach z systemem Windows dziesięć lub jedenaście, a sama gra nie powoduje problemów, jeżeli spełnimy kilka warunków.
Pierwszą rzeczą, jaką należy zrobić, to nabyć najnowszą wersję gry oznaczoną jeden kropka zero siedem F, wydaną jako edycję platynową lub ją spatchować do tej wersji. Wszystkie niezbędne linki znajdują się jak zawsze w opisie pod filmem. Następnie w skrócie do uruchomienia gry w właściwościach elementu docelowego musi zostać dopisana taka instrukcja i w zasadzie powinno śmigać. Kolejnym powodem, dlaczego gra się nie uruchamia lub uruchamia się nie w pełnej krasie grafiki, może być brak bibliotek DirectX dziewięć kropka zero. W niektórych scenariuszach, jeżeli nadal gra się nie uruchamia, to zamiast wcześniej dopisanej instrukcji do elementu docelowego udajemy się do głównego folderu z zainstalowaną grą, odnajdujemy wykonywalny plik gry exe, kopiujemy i wklejamy w tym samym miejscu jako kopię. Zmieniamy nazwę na M O H A A i tworzymy sobie skrót na pulpicie. Dlaczego taka nazwa, to nie wiem, ale działało to jeszcze za czasów panowania Windows X P. Natomiast w obu przypadkach gra będzie się uruchamiała. Widzimy teraz moje ustawienia graficzne, które działają świetnie, natomiast Soldier of Fortune nie posiada wspieranego trybu wideo dla współczesnej rozdzielczości monitorów i jeżeli chcielibyśmy pograć na swoim panoramicznym ekranie, możemy skorzystać z darmowego modu, który świetnie skaluje tekstury do wybranej rozdzielczości. Mowa jest o Soldier of Fortune Plus, którego pobieramy w formacie zip z adresu strony internetowej. Z przed chwilą ściągniętego archiwum zip wyodrębnimy wszystkie pliki znajdujące się w nim do głównego folderu z zainstalowaną grą. Teraz uruchamiamy ten skrypt wiersza poleceń, który utworzy kolejne archiwum zip i ponownie zawartość wypakowywujemy, zezwalając na nadpisanie plików. Możemy teraz przystąpić do uruchomienia gry. Bez tej modyfikacji gra Soldier of Fortune pod względem grafiki jest, krótko mówiąc, niegrywalna. Natomiast teraz jesteśmy w stanie ustawić własną rozdzielczość, którą używamy, a przyjemność z grania nabiera nowego znaczenia. Dla osób, które chciałyby spróbować potyczki w trybie multiplayer, również jest dostępnych kilka serwerów, na których z innymi graczami możemy spróbować potyczek przez internet. Dziękuję za suba, łapkę i do zobaczyska.